Daniel Skibiński przed galą Babilon M M A jedenaście. Obrona pasa i można powiedzieć w końcu, bo ostatnia walka nie była o pas. Czy cieszysz się właśnie z tego, że, że to będzie właśnie obrona tytułu mistrzowskiego?
E, No tak, no to tak jak powiedziałeś, e, no w końcu, no, no jeśli już się jestem mistrzem, ma się ten pas, no to następną kolejną rzeczą jest oczywiście obrona pasa, także cieszę się, że docho-, dochodzi, do, dojdzie jutro do pierwszej obrony pasa.
Miałeś walczyć z, z kim innym, z innym przeciwnikiem. Mariusz Pira-, Pirajew miał być twoim przeciwnikiem, ostatecznie jest to inny rywal. Powiedz, czy os-, czy teraz na ten moment jesteś zadowolony z tego, że on będzie twoim przeciwnikiem, a nie Pirajew właśnie, bo Pirajew ostatnio przegrał walkę w Rosji. No i to oczywiście byłoby gdzieś tam takim wyznacznikiem tego, że przyjechałby do Polski po przegranej.
E, No jakby tak to nie rozpatruję, czy, mm, czy cieszę się bardziej, czy, czy uważam, że, e, że dobrze, że walczę z tym przeciwnikiem, a nie innym, bo tamten przegrał czy coś. No to, to, to jest też e, element tego, mm, naszej dyscypliny M M A, e, że ci przeciwnicy faktycznie się często zmieniają. No faktycznie no nie chciałbym walczyć też z kimś, kto jest po porażce, kto, którego forma nie do końca jest pewna, e, a, a tutaj akurat mam przeciwnika, który na pewno będzie w formie przygotowany, wygrał ostatnie pojedynki, także e, jestem zadowolony z tego przeciwnika.
Po jedenastu walkach w M M A miałeś rekord pięć, sześć pięć, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam. Powiedz, co się stało w tym, w tamtym momencie, po tych jedenastu walkach, że od tamtej, od tamtego momentu same zwycięstwa, większość zwycięstw przed czasem. Czy było coś, co rzeczywiście zmieniło, czy to twój styl walki, czy to przygotowania? Jak to właśnie wyglądało po tych jedenastu pojedynkach?
Nie było takiej jednej rzeczy, która by, którą mógłbym teraz wymienić, która się przyczyniła do tego, że faktycznie są od tamtego okresu mam same wygrane. Eee, jest to wiele czynników, między innymi nie wiem, czy to doświadczenie, czy, czy podejście do trenowania, podejście do, do walk, e, e, dojrzenie jakby do tego całego, e, M M A, e, inny sposób prowadzenia tych walk. No myślę, że to wszystko, przygotowania i tak dalej, to wszystko jakby jak zamknie się w całość, e, praca z psychologiem i tak dalej, to jeśli to wszystko się zamknie w całość, no to chyba to jest ta recepta na, na sukces.
Gdybyś miał scharakteryzować swojego przeciwnika, osobie, która przykładowo nie widziała jego walk, jak byś go opisał mniej więcej, jaki styl prezentuje i w czym może okazać się najmocniejszy jutro w klatce?
Jest kompletnym zawodnikiem M M A, jednak najbardziej, najlepiej czuje się w stójce, e, aczkolwiek miał też walki, które sam sprowadzał do parteru. W momencie, kiedy ktoś go sprowadza, świetnie się spisuje w, i w zapasach, i w parterze, także jest kompletnym zawodnikiem przekrojowym M M A. E, no, tyle.
Czy to, że, że będą to, będzie to pięć rund w walce mistrzowskiej, spowodowało coś, że zmieniałeś w swoich przygotowaniach, czy, czy ty już jesteś W normalnych przygotowaniach można powiedzieć gotowy na te pięć rund i, i nie musisz nic zmieniać pod to konkretnie.
Oczywiście pięć rund to jest duże wyzwanie i e, nie można jakby sobie z marszu wziąć, przynajmniej ja nie widzę takiej możliwości wzięcia na przykład z marszu walki na dystansie pięciu rund. Tutaj faktycznie trzeba się mocno przygotować, szczególnie pod kątem kondycyjnym, ale też podejście samo e, do walki też jest inne, nie można też pójść w pierwszych dwóch minutach na, na maksa, z, e, rzucić się jakby na swojego przeciwnika, no bo to, to jest jakby maraton, jakby nie patrzeć, jeśli oczywiście walka się nie skończy przed czasem. E, także powtórzyłem te przygotowania, które e, robiłem e, do walki mistrzowskiej. No tamta też e, trwała pięć razy pięć minut. E, wydaje mi się, że tempo walki było dobre, kondycyjnie e, jakby moje przygotowania się sprawdziły, także zrobiłem to samo co wtedy.
Ty wybiegasz poza ten pojedynek jutrzejszy, czy skupiasz się tylko i wyłącznie na nim?
Skupiam się na, na tym pojedynku, z reguły tak e, robię, jeśli już mam przed sobą tak blisko taki swój cel, no to nie wybiegam aż tak mocno w przyszłość, no bo tak na dobrą sprawę, jeśli nie mam na to wpływu i jeśli jest to ona zależna, ta przyszłość od tego, jak potoczy się jutrzejsza walka, no to jaki ma sens wybieganie do przodu. Dlatego całym sobą skupiam się teraz na, na tej walce.
Czego możemy się spodziewać po tobie, po twoim przeciwniku i po tej walce jutro na gali Babilon M M A jedenaście?
E, oczywiście wszystkich zapraszam. No, mam nadzieję, że będzie dojdzie dużo emocji we wszystkich walkach, a szczególnie w walce wieczorów mojej. Będzie dobry poziom M M A, dobra walka widowiskowa i tego życzę sobie i kibicom.
A i na koniec właśnie przypomniałem sobie, wczoraj minęło dziesięć lat od walki Mariusza Pudzianowskiego z Marcinem Najmanem i zastanawiam się, co wtedy robił Daniel Skibiński.
Nie pamiętam, ale oglądałem tą walkę, oglądałem tą walkę na żywo.
Ogólnie jeśli chodzi o twoją karierę, na jakim etapie byłeś, to były, podejrzewam, że zapasy właśnie, ale jak to wyglądało wtedy?
Tak, w, wtedy trenowałem tylko zapasy, zgadza się. No, no to skoro to był dwa tysiące dziewiąty rok, to tak, to trenowałem zapasy, byłem w kadrze juniorów. W jakim, na jakim etapie wtedy byłem przygotowań, czy, czy startu, to, to tego nie pamiętam, ale jeśli chodzi o aspekt sportowy, to na pewno e, byłem zapaśnikiem.
Czyli o M M A wtedy jeszcze nie myślałeś?
Nie, no, myślę, że nie, nie, myślę, że nie.
Okej, z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo.
Pozdrawiam, dzięki.